Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na trzeci dzień lutego. Kościół proponuje nam rozważenie Ewangelii Świętego Marka, 6 rozdział, wersety od 1 do 6. Jezus przyszedł do swego rodzinnego miasta, a towarzyszyli mu jego uczniowie. Gdy zaś nadszedł szabat, zaczął nauczać w synagodze, a wielu przysłuchując się pytało ze zdziwieniem, skąd to u niego i co to za mądrość, która mu jest dana, i takie cuda dzieją się przez jego ręce. Czy nie jest to cieśla, syn Maryi, a brat Józefa, Jakuba, Judy i Szymona? Czyż nie żyją tu także u nas jego siostry? I powątpiewali o nim. A Jezus mówił im, tylko w swojej ojczyźnie, wśród swoich krewnych i w swoim domu może być prorok tak lekceważony. I nie mógł tam zdziałać żadnego cudu. Jedynie na kilku chorych położył ręce i uzdrowił ich. Dziwił się też ich niedowiarstwu. Potem obchodził okoliczne wsie i nauczał. Moi drodzy, ta dzisiejsza scena z Nazaretu jest rzeczywistością ukazującą nam Boga w naszej codzienności. Mieszkańcy Nazaretu znali Jezusa, przecież przez 30 lat był wśród nich, wychowywał się, to wśród nich wzrastał, znali Go dokładnie, w codzienności spotykali w różnych okolicznościach i przywykli do Niego. Kiedy potem przyszedł jako nauczyciel, jako rabbi, nie chcieli Go słuchać, dziwili się, pogardzali Nim, wręcz w taki sposób odrzucili Go. Jezus jest obecny w naszej codzienności. Jezus bardzo chce być obecny w naszej codzienności. Grozi nam jednak rutyna i spowszednienie, jeśli nie będziemy zachwycać się tym, co Jezus dla nas czyni, jeśli nie pozwolimy, by to Jezus nas prowadził. Starajmy się więc, moi drodzy, prosić Ducha Świętego o to, abyśmy widzieli Jezusa w naszym codziennym życiu. Bądźmy Mu wdzięczni za każdy, nawet najmniejszy dar, za każdą, nawet najmniejszą łaskę, bo wdzięczność spowoduje, że nie Ulegniemy rutynie. Wdzięczność będzie otwierała nasze serca na to, byśmy jeszcze bardziej przyjmowali Jezusa w naszej codzienności. Życzę tego i wam, i sobie, i błogosławię, by tak się stało. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.